Polscy dyplomaci oklaskują wypowiedź szkalującą Polskę.
Za wielki sukces uznały niemieckie media wizytę kanclerza Niemiec Friedricha Merza w Białym Domu. No i chyba słusznie. Kanclerz pomimo złośliwości amerykańskiego prezydenta uniknął skandalu i bronił stanowiska i interesów własnego kraju, czyli zachował się tak, jak polityk zachować się powinien. Niestety dla nas takie uprawianie polityki to ciągle niedościgniony wzór. Spotkanie Forum Polsko-Niemieckiego w Berlinie, które miało być nowym otwarciem w stosunkach obu państw, zakończyło się niebywałym dyplomatycznym skandalem. To miało być wielkie wydarzenie i nowe otwarcie w stosunkach polsko-niemieckich. W nowym budynku polskiej ambasady w Berlinie odbyło się Forum Polsko-Niemieckie, czyli spotkanie
A kto za ten dopiero budynek zapłacił? Znaczy, no głupie pytanie, bo pewnie ja.
polityków, ekspertów, ludzi biznesu i ludzi kultury oraz przedstawicieli organizacji samorządowych, którzy dyskutowali o przyszłości relacji i stosunkach polsko-niemieckich. Mottem tego spotkania, tych dwudniowych obrad, było hasło Wspólnota na trudne czasy. No bo czasy rzeczywiście są trudne. Spotkanie było pierwsze od ośmiu lat i otwierali je ministrowie zagraniczni obu krajów, Polski i Niemiec, czyli Radosław Sikorski i Johann Wadephul, czyli wszystko na wysokim rządowym poziomie. Szefowie dyplomacji wręczyli nagrody polsko-niemieckie za rok bieżący. Suma tych nagród to dwadzieścia tysięcy euro, czyli niemało. No i okazało się, że tegorocznymi laureatami zostali polska reżyserka Elwira Niemira i ośrodek edukacyjny Bredbeck ze strony Niemiec.
Za co nagrody?
Jak można przeczytać w uzasadnieniu tej nagrody, dostali je jako przedstawiciele społeczeństw obywatelskich obu państw na rzecz dialogu między Polską a Niemcami w połączeniu z aktywnością i wsparciem dla Ukrainy. Dodajmy, że nagrodzona ze strony polskiej pani Elwira Niewiera jest reżyserką filmów dokumentalnych o właśnie degradującym wpływie wojny na życie młodych Ukraińców, a głównie młodych ukraińskich kobiet. O tym właśnie opowiada między innymi jej najbardziej chyba znany film Syndrom Hamleta. Tak ten film się nazywa. No i najpierw forum otworzyli oczywiście ministrowie spraw zagranicznych Polski i Niemiec, a później głos zabrali już sami nagrodzeni. Tu się zaczyna najciekawsze, bo pani Elwira Niewiera ogłosiła ni mniej, ni więcej, tylko to, że Rosja wybrała nam prezydenta.
Rosja prowadzi wojnę również u nas, siejąc dezinformację, propagandę i próbując dzielić nasze społeczeństwa.
<laughs> W którym momencie, to już na chuj to, co ona mówi, nie? Ale jakby niech każdy se mówi, co chce se mówić, ale w którym momencie może stać minister spraw zagranicznych k***a, i, e, i obdarowywać taką panią pieniędzmi, które ja jej k***a zapłaciłem i ty jej zapłaciłeś i każdy z nas jej zapłacił, bo, bo pieniądze k***a państwowe i tych k***a nagrody w dupę nie biorą się z nieba i może k***a obrażać połowę Polaków. Zrzeknij się z tego, tych pieniędzy. I za każdym razem, no nieważne nawet kto wygrywa wybory, zawsze jakiś kurwa lewacki k***a musi przyjść i swoje mądrości wygłosić.
Dlatego bardzo ważne jest dzisiaj, abyśmy bronili prawdy, bronili naszych wspólnych demokratycznych wartości.
No właśnie, tylko że mamy bronić naszych demokratycznych wartości, ale jeśli w demokratycznych wyborach wygra ktoś, kogo ta cała Komuna Eurokołchoz inne spier... spod znaku Gwiazdy Dawida nie lubią, no to kurwa, a może od wykształcenia powinno się głosować, a może... A może tylko kobiety powinny mieć głos, bo głosują lepiej, a może się zagłupi, to nie powinien. Tak zwany tuning demokracji. Mhm. Bo równość i demokracja jest ważna w momencie, kiedy akurat mamy większość. Jak nie mamy większości, no to już niestety kurwa, żeby tu trzeba było. Tak. Bo jak najbardziej wszyscy powinni mieć prawo głosu, no może poza tymi, którzy źle korzystają z tego prawa głosu i nie głosują na ludzi, na których byśmy chcieli. I tak szczerze, z każdą wypowiedzią tego typu obszczymurków rośnie zero przecinek pięć procent jakiemuś Braunowi czy jakiemuś innemu. No bo normalny człowiek, który jest normalny, słucha czegoś takiego i mówi, nie no, kur... idę do opozycji. Gdyby nie tego typu wynalazki, ci po drugiej stronie nie mieliby nigdy tyle, ile mają.
Ale to, co się wydarzyło w niedzielę w naszym kraju, <clears throat> mam na myśli wybory, e, sprawiło, że czuję się bezsilna, bo mam wrażenie, że my nie mamy wystarczających narzędzi, aby bronić się przed rosyjską dezinformacją i jej wpływami. Pan Nawrocki nie wygrałby
A tych wszystkich, co klaskali, spisać, rozliczyć.
tych wyborów bez wsparcia ze strony rosyjskiej propagandy.
Pan Nawrocki nie wygrałby tych wyborów, gdyby nie totalnie skompromitowany rząd, premier debil i ludzie prowadzący kampanię Rafałowi Trzaskowskiemu, którzy kolejny raz, to kurwa nie wiem jak mam ich ocenić, bo to, bo to już nawet szkoda ich obrażać, oni są po prostu upośledzeni. I w momencie, kiedy ty przychodzisz i znowu obrażasz dziesięć przecinek sześć miliona Polaków, właśnie zabrałeś zero przecinek pięć Platformie i koalicji. Bo ludzie tacy, którzy, a kurczę, zobaczmy co się dzieje, widzą co się dzieje i idą gdzie indziej.
I to nie jest już problem tylko Rosja, nie jest problemem już tylko Ukrainy. To realne zagrożenie dla naszej demokracji i bardzo proszę, abyśmy tego nie ignorowali. Dziękuję bardzo.
Teraz tak, ja tą Rosję jak najbardziej, nie? Chuj w dupę, kurwa. A tego Putina to powinni na Placu Czerwonym rozstrzelać. Totalnie, by, to jest mi to obojętne, kurwa. To jest taki człowiek, kurwa, stalinopodobny. Skurwy, chuj w dupę, jebać go, on nie interesuje nas. Ten człowiek. Życzymy mu jak najgorzej. No ale w momencie, kiedy ty świadomych ludzi wyzywasz od jego aparatczyków, no to no to z czym ty chcesz się spotkać, no? Naucz się wypowiadać słowo dezinformacja, bo to też jest takie... Bo to nie jest dezinformacja, tylko dezinformacja. Masz k***a na kartce napisane. Napisał ci to pewnie jakiś tam...
polska reżyserka pani Niewiera. Pan Nawrocki nie wygrałby tych wyborów bez wsparcia ze strony rosyjskiej propagandy. Nie podejmuję się teraz wyjaśniać, skąd taka opinia, co ma w głowie pani Elwira Niewiera i na podstawie jakich danych czy jakich informacji takie
Poza tym ona dostaje pieniądze z naszych podatków i dostaje wyróżnienia od ministra spraw zagranicznych i tak dalej. No nie wiem, czy od ambasadora, ale chyba tak, skoro się to działa w ambasadzie. Co to są k***a filmy? Gdzie oni te filmy puszczają? Ja mam wrażenie, że jest iluś reżyserów, którzy kręcą jakieś k***a gnioty, są spójne z jakąś tam ideologią i oni, oni tam tu dostają jakieś nagrody, tu dostają jakieś wsparcie, tu jakieś Ministerstwo Kultury to wchodzi. Chłopie, reżysera, którego warto wynagradzać, to nie wiem, to jest Steven Spielberg, to jest dobry reżyser. Jak pierdolę film, który zarabia dwa miliardy, no to chuj, no jakby nie przyjedzie tam do tego ministerstwa po dwa tysiące euro, bo nie jest wycieruchem, ale może jakiś medal odbierze. To, to są ludzie, stary. Tak, to jak te podcasty, stary, co sto koła za pięć odcinków ktoś sobie na Skype'ie pogadał. I widzicie, i teraz tak, ten gniot od, od, od pani głupiej, no bo ja nie sądzę, że ona kręci dobre filmy, skoro wygaduje takie głupoty i widać po niej, że jest trochę rozchwiana. I nie bez powodu Stevena Spielberga tutaj poruszyłem, bo chłop nagrał listę Schindlera, tak? Czy wyreżyserował listę Schindlera. Stary, super sprawa. Dopiero film pewnie dostał w nagród, nie wiem, czy jakiś Oscarów dostał, bo aż tak to mnie nie interesuje, ja ten film widziałem, no ale jakie tam nagrody dostał, to nie wiem, no bo jest mi to obojętne. Mówi o historii na polskiej ziemi, szanuje nasz naród, nie wziął pieniędzy za reżyserowanie tego filmu, bo jest normalnym, empatycznym, fajnym człowiekiem. Zaraz ktoś powie, a bo on coś tam odpierdolił, być może odpierdolił, nie wiem, nie znam jego życiorysu. Jak coś odje... kurwa, lat później, nie moja wina. Dostał siedem Oscarów. No, no nie dziwi mnie, bo film jest kurwa naprawdę dobry, nie? I czemu się nie skupiamy na ludziach, którzy rzeczywiście coś wnoszą, rozsławiają historię na cały świat, a nie kogoś, kto kurwa nakręcił jakiegoś gniota, albo y, jak się ta dzi nazywa, co gnoiła żołnierzy z granicy, jak tym, ja nawet nie wiem, jak się ten zgniociały film nazywa. Holland, o. Żeby to kurwa, Nie wstyd wam k***a, takie gówno w kinach w ogóle puszczać? Chuj w dupę aż ostygnie, kurwa. Nie, be- nie będziemy się tutaj k***a, zastanawiać nad tego typu wykrętami.
Szokujące sądy wypowiada. W każdym razie no, są to twierdzenia szokujące i nic dziwnego, że wybuchł ogromny dyplomatyczny skandal. Fundacja
Czy Spielberg nie reżyserował Pianisty przypadkiem? Pianistę reżyserował Roman Polański. Ale z wiadomych tych nie będę się powoływał na kunszt reżyserski i dorobek życiowy tego człowieka, no bo ma tam a, a, aferę mm, katolicką w tle, że tak powiem.
wydała zaraz oświadczenie, że wypowiadała się ta pani wyłącznie prywatnie, jedynie w swoim imieniu, no ale nie zmienia to faktu, że słowa te padły, że były to słowa zupełnie obniżające wiarygodność tego, co ta pani mówi i robi, no ale też obniżające wiarygodność Polski. I nawet nie to chyba było najgorsze. Najgorsze nie były nawet oklaski, dość rachityczne oklaski po jej wystąpieniu, ale najgorszy był fakt, że żaden z polskich dyplomatów i żaden z gości na sali się po tych słowach nie odezwał.
Rachityczne.
Nikt nic nie powiedział, nikt nic nie zrobił.
Tak, obrzydliwe to jest.
Dodajmy, że na sali nie było wtedy ministra Radosława Sikorskiego i to jest moim zdaniem wielka szkoda, bo ja mam nadzieję, że gdyby był, to jednak nie zostawiłby tego bez żadnego komentarza, bo to jest absolutnie skandaliczne. Byli tam wtedy polski ambasador, byli polscy dyplomaci, nikt nic nie powiedział, kiedy podważana była polska wiarygodność, polska demokracja i stało się to, dodajmy, w Berlinie, na wspólnym forum. Forum się nazywało Wspólnota na trudne czasy, trudno tej wspólnoty zobaczyć. I teraz zupełnie inna sytuacja, zupełnie inny kraj. Pierwsza wizyta kanclerza Niemiec Friedricha Merza w Białym Domu. Wiadomo, że Donald Trump no, nie jest fanem obecnych niemieckich władz, delikatnie mówiąc, i robił dużo, żeby to pokazać podczas tej wizyty. Nic nie dało przywiezienie przez kanclerza świadectwa urodzenia dziadka Donalda Trumpa. Przyjechał do Ameryki właśnie z Niemiec. Amerykański prezydent co jakiś czas wbijał szpilę swojemu niemieckiemu gościowi. No, na przykład przypomniał kanclerzowi
Ja bym był jakimś dopiero stary w ogóle reprezentantem polskiego rządu albo polskiego narodu. Ja bym pojechał w jakieś miejsce, to nieważne z kim bym tam siedział, jakbym nie zaczął wkur... to bym wstał, bym powiedział y, go fuck yourself i bym stamtąd wyszedł. Skandal byłby w chuj, ale słupki by mi poszły stary do dziewięćdziesięciu procent.
o nazistowskiej historii jego kraju. Powiedział między innymi, że wiem, że wydajecie teraz więcej na obronę, to dobrze. Nie wiem, czy generał MacArthur by był z tego zadowolony, ale ja myślę, że to dobrze. No ale do pewnego poziomu, ok? Będę was miał na oku, tak powiedział Donald Trump. No albo zasugerował, że rocznica lądowania aliantów w Normandii to nie jest dla niego, czyli dla kanclerza Merza, dobry dzień. No i tu trzeba przyznać, że Friedrich Merz zachował się wyjątkowo, bardzo profesjonalnie, wytrzymał presję, nie dał się sprowokować.
Lex dziewięć
No ale co chyba najważniejsze, w takiej sytuacji postawił na swoim. Jego odpowiedź na zaczepki amerykańskiego prezydenta wypowiadane w Białym Domu przytacza między innymi Die Welt. No a kanclerz powiedział: Niemcy są dzisiaj bardzo silną, niezłomną demokracją. Jesteśmy dorośli i szczerze mówiąc nie potrzebujemy lekcji z zewnątrz na temat tego, jak rządzimy naszym krajem, jak tworzymy demokrację w Niemczech. Robimy to wszystko sami. Tak powiedział niemiecki kanclerz. No i teraz wyobraźmy sobie, że takie słowa wypowiada polski minister czy inny polski ambasador, dyplomata po incydencie właśnie w Berlinie. Tylko zamiast słowa Niemcy wstawmy słowo Polska. Polska jest dzisiaj niezłomną, bardzo silną demokracją. Jesteśmy dorośli, nie potrzebujemy lekcji na temat tego, jak rządzimy naszym krajem i jak tworzymy demokrację w Polsce. Robimy to sami. No, niestety takie słowa w Berlinie nie padły, chociaż paść powinny. Na razie się tego nie doczekaliśmy. No ale takie jest właśnie, czy takie powinno być profesjonalne uprawianie polityki i tak powinien zachować się każdy polityk, kiedy słyszy, że podważa się proces demokracji czy wiarygodność jego kraju. I to jest kolejny raz, kiedy powinniśmy uczyć się od Niemiec. Nic dziwnego, że reakcje niemieckich mediów po wizycie właśnie kanclerza Merza w Waszyngtonie były no, bardzo dobre. Tygodnik Spiegel podkreślił, powiedział, napisał, że Merz generalnie zdał egzamin w gabinecie owalnym, a z kolei Süddeutsche Zeitung zasugerował, że cały świat teraz wie, Trump nie ma nic przeciwko niemieckiemu kanclerzowi. Lubi go, a dlaczego? Być może dlatego, że kanclerz Merz nie jest Angelą Merkel i inaczej potrafi się zachować. Może to są pochwały na wyrost, ale nie ulega wątpliwości, że kanclerz Merz w tej trudnej sytuacji, bo trudno jest rozmawiać z Trumpem, potrafił sobie poradzić, a polscy politycy i dyplomaci nie. Co więcej, kanclerz uzyskał zapewnienie na przykład, że wojska amerykańskie w Niemczech, czyli w Europie zostaną, no co jest dobrą wiadomością nie tylko dla Niemców, ale także dla nas. Czyli brawo Friedrich Merz.